Uzupełniliśmy tanki. Ja wziąłem Sorachi IP, a Łukasz?
A ja mam Złote Licho, dawne Witu Pitu. Pszeniczna IPA, bardzo fajne piwo, bardzo udana warka, moim zdaniem ta najnowsza jest naprawdę bardzo aromatyczna.
Witu Pitu. Też póki zdążę, to powiem, że ten rocznik Sorachi Ace'a jest no, pełen szacun. Ja gdzieś stąd już czuję bardzo taki słodkawy kokos. A wiem, co mówię, bo bakaliami się zajmuję. <laughs> Wiem, co mówię. Nie, naprawdę. Bardzo przyjemny.
Tak, jest bardziej kokosowy w tym roku.
Jest.
Fajny, fajny chmiel, ja go bardzo lubię, zresztą to też widać na przykład po ratingach naszych piw. One idą do góry właśnie odkąd pojawił się ten...
Dlatego, że rzuciłeś korporację.
Poza tym też, wiesz, piwa są na pewno coraz lepsze, to nie ma w ogóle wątpliwości, ale mówię o tym konkretnym piwie.
No.
Kameleon był słabiej oceniany niż Pora na chmielesfora. Myślę, że ma to związek też z tym, że ten kokos tutaj zastąpił <laughs> koperkowość. Mam takiego kolegę z konkurencyjnego browaru.
No. Ale jest ciemniejszy trochę, nie? Jest ciemniejszy, nie?
Tak, jest ciemniejsze. Kolega z konkurencyjnego browaru przychodzi na każdym festiwalu do mnie, nalewa sobie troszkę i mówi: przyszedłem sobie nalać po to, żeby znów się przekonać, jak bardzo nienawidzę tego chmielu. Ale też mam wielbicieli, przychodzą do mnie ludzie, którzy chcą specjalnie tego piwa sobie nalać, bo na każdym festiwalu przychodzi do mnie człowiek zwany Dzikiem i mówi: ja chcę koperkowego piwa.
Tak.
Dziku, twoje zdrowie.
Dziku?
Nie no dobra, a z czego to robiłeś?
Tak, ale no jest, nie powiem, że nachalny, ale jest naprawdę ten kokos taki, zresztą kokos jest specyficzny aromat, ale co ciekawe w smaku jest aromat taki agresywny, świetny.
Ale na swoim. Bo ja ją muszę rysunki pożyczyłem kolumnę tą
Mi się podoba.
Polubiłem to piwo, naprawdę polubiłem to piwo. Wierzcie mi, ja nie lubię warzyć piw, których nie lubię osobiście, do których nie jestem przekonany. Ale w zeszłym roku do Kameleona Sorachi Ace nie byłem do końca przekonany. To był wielki faworyt mojej żony. Natomiast ja podchodziłem z pewną rezerwą. W tej chwili z ogromną przyjemnością to piwo piję. Chmiel jest moim zdaniem bardziej pijalny w tym roku.
No dobrze, za chwilę przejdziemy do risów, ale to już nie będziemy ciebie tam... Jest sporo ludzi i Łukasz jest zajęty, także tutaj siedzi już troszeczkę jak na igłach. Śmieje się, ale już...
Ale biegnę obsługiwać, biegnę za bar.
Tak. Łukaszu, ja ci życzę wszystkiego najlepszego.
I wzajemnie.
Jesteś pełen optymizmu, dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Ja widzę, że kurczę, jak ja rzucę korporację, to też będę uśmiechnięty, bo na razie tak słabo, teraz prosto z pracy w sumie, tak troszeczkę galowo ubrany, ale takie życie.
Ja wracam często do budynku, w którym pracowałem do tej pory, bo tam mam magazyn i spotykam moich kolegów z pracy, moje koleżanki z korporacji i ludzie zadają mi zawsze to samo pytanie, no i jak tam? A ja zawsze odpowiadam, jest cudownie, przynajmniej
No właśnie. Brak stabilizacji.
Nikt mi nie mówi, co ja mam robić.
Ale jedno.
Ja sobie to mówię sam. Słuchajcie, łatwo nie jest, na pewno łatwo nie jest prowadzić własną działalność, ale daje to tyle satysfakcji, zwłaszcza jeżeli jest chociaż odrobina sukcesu, jeżeli odrobinę idzie się naprzód, jeżeli się to jakoś tam zamyka, jakoś spina. Ja naprawdę nie zarabiam w tej chwili więcej. Ja myślę, że bywa różnie. Natomiast robię to dlatego, robię to, co lubię i po prostu jestem wyluzowany.
Wiesz, tam przecież jak się zepsuło piwo, też na przykład dolewaliśmy inne whisky, nie?
Jest super. Czego i tobie naprawdę, Tomku, bardzo, bardzo z całego serca życzę.
Ja Ci dziękuję. Dziękuję Ci za chwilę poświęconą.
Natomiast powiem ci, że lepszy jest alembik.
Słuchajcie, no krótko mówiąc, reasumując, wpadajcie do pubu Browaru Spółdzielczego w Gdańsku Wrzeszczu.
Mamy alembik 5-litrowy, na ten statek 5-litrowy alembiku robił zmiesi różne tam rzeczy.
Będą do spróbowania piwa z piwowarowni.
Wyklepał nam alembik, który ma 20 litrów.
Naprawdę myślę, że poziom jest wysoki tych piw. Tutaj mogę powiedzieć, że nie dlatego, że Łukasz siedzi, jak on pójdzie, bo Risa przetestuje bez niego.
Alembik wiesz, to litrujesz.
Ale to widać. To widać.
Dzięki.
To się przenosi potem na piwa, które warzysz, że człowiek, który poświęca 100% hobby, to.
Mała ten, zrobił, mniej więcej, no mniej więcej, no tam sobie oczywiście wziął trochę za robociznę, no pi razy drzwi, ale obiecaliśmy mu więcej alkoholu,
To prawda, trzeba to robić naprawdę z sercem. Dziękuję wam bardzo za
Pozdrawiam Was.
niż robociznę.
spotkanie. Dzięki.
Dostał tam co nieco od nas, natomiast.